To, co przeżywamy w życiu, to zawsze dzieło wspólne z kimś. Nawet jeśli nam się wydaje, że jesteśmy sami, że wszyscy nas opuścili, to w gruncie rzeczy nasze uczucia, nasze myśli wynikają z poprzednich interakcji, z bólu, który nam ktoś zadał, z zawodu. Różne osoby mają swój wkład w nasze przeżywanie świata. I jest też w Pieśni nad Pieśniami podobnie. Jest to tekst dramatyczny w sensie spektaklu teatralnego, rozpisany na rolę. Świadomie więc kształtu, kształtuje atmosfery, które czytelnik odbiera właśnie w relacjach pomiędzy bohaterami, oblubienicą, oblubieńcem. Są dwa chóry, są bracia oblubienicy. I właśnie interakcja z innymi osadza nasze uczucia w szerszym kontekście. Studzi je albo, albo rozszerza, nadaje im prawdziwy, konkretny smak, często bardzo gorzki, a często też wprowadza nas w euforię. I tak też mamy w naszym tekście. Oto chór pociesza szukającą oblubieńca, zasmuconą oblubienicę. Jeśli nie wiesz, o najpiękniejsza z niewiast, pójdź za śladami trzód i paś koźlęta twe przy szałasach pasterzy. Jeśli nie wiesz, chór jest świadkiem jej poszukiwań, słyszał jej skargi i delikatnie proponuje strategię poszukiwania. Delikatnie i konkretnie, szanując wolną wolę, ale okazując też wielką empatię. Iść po śladach trzód, jednocześnie troszcząc się o własne koźlęta. Oto dylemat osób kochających, jak zintegrować własne zadanie z pragnieniem bycia z osobą kochaną i z tym wszystkim, co to pragnienie powoduje. Przecież pamiętamy, że oblubienica już się wcześniej skarżyła, iż nie udało jej się upilnować winnicy. Czy to już był efekt zakochania, czy może po prostu jest taka nie, niezorganizowana, może roztargniona. A jeżeli dochodzi do tego jeszcze miłość, człowiek chce się zebrać, ale pozostaje sobą, ma swoje życie, swoje zadania. Z jednej strony potrzebuje więc przebudować dotychczasowe wartości, przyzwyczajenia, a z drugiej strony chce wzmóc wysiłek, żeby być z innym, wpuścić, wprowadzić innego do swoich spraw, nie przestając żyć własnym życiem. I oto życie zaczyna być szczególnie intensywne, jakby rozgrywa się na podwójnych obrotach. Intuicyjnie szuka się wsparcia sprzymierzeńców, ale też człowiek sam okazuje się, odkrywa, jak bardzo może być dzielny, jak bardzo może się zorganizować. I tutaj To właśnie ta rola chóru. Bardzo ważne jest pomaganie innym w miłości, dostrzeganie ich, ich trudności, dylematów, pomoc w szukaniu ukochanych, w realizacji tęsknot. W ten sposób świat może i powinien mieć więcej miłości. Nasza wspólna troska o miłość jest też troską o naszą miłość i o generalnie obecność miłości w naszym życiu. Zawsze gdzieś do nas wróci, jeżeli damy jej pomocną dłoń. A tutaj pojawia się już oblubieniec. Ciekawe jest jego podejście. Bez wątpienia jest zakochany, widzi oblubienicę jednak idealistycznie bardziej zachwycony niż utęskniony. Męskie podejście poetyckie. Jakże pracuje jego wyobraźnia, zapładnia ją miłość. Oto rozszerza ona spektrum widzenia oblubienicy, jej piękna, jej, jej ciała. Do zaprzęgu faraona przyrównam cię, przyjaciółko moja. Śliczne są lica twe wśród wisiorków, szyja twa wśród korali i wisiorki zrobimy ci złote z kuleczkami ze srebra. Ciało staje się spektaklem piękna, twarz, szyja, dekoracje, biżuteria, filigranowe pieszczoty wyobraźni. Miłość szuka formy, chce kreatywnie zdobić, celebrować osobę ukochaną, rozkoszować się jej pięknem w sposób konkretny, wziąć w udział w jego doświadczaniu. Czyż nie jest takie spojrzenie Pana Jezusa na nas, na Kościół? Chce widzieć oblubienicę piękną, zdobi ją więc swoją łaską, rozmaitymi darami. Widzi ją w szerokim kontekście rozmaitych obrazów, przypowieści, podczas gdy ona jest zamknięta jedynie w własnej tęsknocie, w własnych poszukiwaniach, lękach. Szuka więc po omacku rad. Wyzwanie i właśnie ta wrażliwość jest ważnym narzędziem interakcji. Spotkać drugiego człowieka, zobaczyć jego potrzeby, potrzeby jego serca i pomyśleć, jak pomóc mu zaspokoić te pragnienia bardziej niż, niż myśli, niż może. Podać mu rękę. I wszystko zaczyna się od, od ruchów serca, ale też obejmuje ciało i to spotkanie tęsknoty i zagubienia oblubienicy wraz z taką wielką hojnością, wielką idealistyczną wizją oblubieńca. Oto spotkanie komplementarne. Potrzeba ujrzeć całość. Zazwyczaj widzimy część jakiegoś, w jakiejś sytuacji, ponieważ emocje, ponieważ zmęczenie, tak to I w interakcji z drugim człowiekiem możemy dostrzec, słuchając go, otwierając się na niego, dostrzec całość. I właśnie na tym też polega tutaj moc i piękno tego dialogu. Dwa różne poziomy się spotykają i oblubienica słyszy, że, że jest piękna, że jest śliczna, że właśnie tymi słowami wyraża się miłość. I, i, i na pewno w ten sposób jest łatwiej szukać, łatwiej e, wzrastać miłości.